Ciągle je słyszę. Są tutaj. W mojej głowie. Rozgryzłem ich. Ciągle, ciągle nad tym siedziałem, ale w końcu ich rozgryzłem. Tutaj, tutaj jest odpowiedź na wszystkie pytania. sto siedemnaście. Ciu, ciu. Co to było? Tu, sto siedemnaście.
W dwa tysiące dziesiątym roku Brazylia otrzymała dokładnie sto siedemnaście milionów dolarów pożyczki od Banku Światowego. jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku będziemy już wiedzieli, kto wystąpi w finale Mistrzostw Świata w piłce nożnej rozgrywanych w Brazylii.
Najbardziej znany klub gejowski w Rio de Janeiro
Nazywa się Klub sto siedemnaście.
w brazylijskim.
W lesie równikowym spada trzy tysiące milimetrów deszczu. To dokładnie sto siedemnaście cali. Rio de Janeiro ma jedenaście przecinek siedem miliona mieszkańców Brazylię, w której zmierzyły się floty holenderska i hiszpańska.
siedemnastego stycznia wypada rocznica bitwy o Brazylię. W czasie swojej całej kariery brazylijski piłkarz Ronaldo strzelił w Primera División dokładnie sto siedemnaście bramek.
Koszty życia w Brazylii, stolicy kraju, siedemnastego stycznia urodził się znany brazylijski muzyk José Bezerra da Silva.
Są dokładnie o sto siedemnaście procent większe niż koszty życia w New Delhi, stolicy
Jego muzykę słyszycie w tle. Wydział Nauk Geograficznych ma dwa adresy. Ulica Narutowicza osiemdziesiąt osiem i ulica Kopcińskiego trzydzieści jeden.
Kasowym przebojem.
Okazała się francuska komedia o tajnym agencie zagubionym w Rio de Janeiro. Nazywała się O S S sto siedemnaście.
To nagranie sto siedemnaście sekund.
Trwa dokładnie przypadek. Nie sądzę. trzynastego marca. Wtedy odbędzie się prezentacja o Brazylii w sali sto siedemnaście K. Prezentacja Brazil ma dokładnie siedemnaście liter.